No i znowu to zrobiłem. <laughs> Kupiłem kolejnego boksa na Vinted. Także opening dzisiaj kolejny raz Vinted Hunter wjechał, więc mamy co otwierać. Boksik bardzo fajny, bo z mega ciekawego dodatku, ale to za chwileczkę zobaczycie. A tymczasem zapraszam Was do sklepu TCG Love, gdzie znajdziecie produkty z karcianki Pokémon, jak i również z innych karcianek. Zapraszam również do sklepu stacjonarnego w Radomiu na Piwnika. Zapraszam do openingu. A więc ludziki, otwórzmy sobie tą paczuszkę niespodziankę. Chociaż dla Was to jest niespodzianka, bo dla mnie nie, doskonale wiem, co zamówiłem. No i tak jest, moi drodzy. Jest to malutki produkcik, jest to Galarian Zapdos, puszeczka z dodatku Crown Zenith. Dodatek Crown Zenith, mega sztosowy dodatek. Mam nadzieję, że coś konkretnego i fajnego się tutaj trafi, no nie? Otwórzmy sobie to z folijki i spatrzmy, co jest w środku. Otworzyłem z folii, ale powiem Wam cenę, z jaką dałem za tego boksika właśnie, jest to 60 zł, gdzie aktualną cenę macie podaną właśnie w tym miejscu, więc oszczędność jakaś jest. Powinno być tutaj 4 boosterki, ale sprawdźmy sobie, dlaczego taka malutka cena właśnie tego produktu. Już poczułem po prostu przy otwieraniu, że jest tutaj dosyć duże wgniecenie, jak możecie sobie zobaczyć w tym miejscu, o tu. Co więcej, no chyba nie ma żadnych uszczerbków ani nic w tym stylu. A nie, przepraszam, tutaj jest jeszcze wgniecenie jakieś, więc jest to, podejrzewam, jakiś boksik ze zwrotów Amazona albo coś w tym stylu, bo ludzie właśnie inwestują w takie palety i trafiają właśnie z tych zwrotów również Pokemony, karty Pokemon, tak? Patrzmy, w środku tutaj mamy wygięte niestety kartonik, ale karta promocyjna jest jak najbardziej caluśka, więc bardzo spoczko. Galeriański Zapdos może mi się mniej podoba od tego zwykłego Zapdosa z pierwszej generacji, ale też swój urok ma. Kojarzy mi się ze strusiem Pędź Wiatrem. To mówiłem już któregoś razu na materiale właśnie z takiej puszeczki. Dawno nie otwierałem tego produktu. Powiem wam, że jestem naprawdę podekscytowany. No i kolejna rzecz jest taka, że jest to niemiecki produkt. Tego nie było w planach. Tutaj troszeczkę dałem się wrobić. Nie było napisane, że to jest niemiecki produkt, więc tak jak mówiłem nieraz i powtórzę się po raz kolejny, że uważajcie na takich ogłoszeniach, bo niestety niemieckie rzeczy są troszeczkę tańsze, więc cena tego boksika akurat spada pewnie w dół, ale to też pokażę wam po prostu, ile ten produkt rzeczywiście kosztuje. No nie, 4 boosterki niemieckich boosterków Crown Zenitha. No jestem, powiem wam, Macie, weźcie sobie kodzik jeszcze. Powiem wam, że no jestem troszeczkę w szoku. Także to nie jest tak, że zawsze jesteś na plus albo coś w tym stylu, bo trzeba uważać na sprzedawców, bo mogą was wprowadzać w błąd, prawda? Ale okej, niemieckich kart jeszcze nigdy w życiu nie otwierałem, więc mam teraz właśnie okazję do tego, żeby otworzyć takiego boksika, otworzyć takie boosterki, więc nic straconego. W sumie jestem nawet zadowolony, no nie? <laughs> Koniec końców. Włóżmy sobie tą kartę promocyjną Zapdosa do koszuleczki oczywiście. Niemiecki Zapdosik właśnie wleciał na stół, leży sobie tutaj. Kurczę, ale mi się zakurzyło troszeczkę. Czy u was też się tak dużo zbiera kurzu? Dopiero co sprzątałem, już jest kurz na tym, na biurku. O, to jest po prostu temat rzeka. Ale okej, bierzmy sobie boosterek Crown Zenita niemieckiego i sprawdźmy, czy on nie był czasami ruszany kiedyś i czy to są w ogóle oryginalne karty, prawda? Troszkę się boję, troszkę się boję. Kodzik, proszę bardzo, niemiecki, ale możecie sobie zgarnąć, bo jak najbardziej jest on do gry na TCG Live. Przełóżmy sobie 4 za 2 i sprawdźmy, co tu się w środku znajduje. Riolu, Staralili, <laughs> okej, Shilor, Sichlor, okej, Pokeball, Mangunior, Energia, okej. Hyperball jest Ultraballem. Ultraball to Hyperball po niemiecku, okej. Prinde aus Hisui. Kurczę, brzmi jakbym wydawał rozkazy, no nie? <laughs> Ale okej. Dobra, tutaj też mamy pewien itemek i mamy Oricorio, który się nazywa Choreogel. <laughs> Śmiesznie. O, i Saida. Okej, mamy trenera z podpisem. Fajnie, do kolekcji w sumie. Czemu nie? Czemu nie? Można powiedzieć, że mały podwójny dropik się tutaj pojawił. Włóżmy sobie tego Oricorio do koszuleczki. Cena pewnie tej karty będzie bardzo malutka. Zobaczycie sobie tutaj na odcineczku. Tą Saidę. Kurczę, nie pamiętam, jak się nazywa ten trener. Aż mi troszeczkę wstyd, no nie? Ale okej. <laughs> Nieważne. Nieważne. Dropy jakieś są. Mamy kolejny boosterek. Zenit der Konige. Konige. Okej. Otwórzmy sobie ten boostereczek. Sprawdźmy w środku zawartość tego boosterka. Chyba coś się świeci, albo mi się wydaje. Macie kodzik. Zgarniajcie. 4 za 2. I sprawdźmy, co jest w środku. Mamy Fejlow, Mabula, <laughs> Algit, Eguana, Woli, Energia Roślinna, Trekking Schuhe, okej, Luxio, okej, angielska nazwa, szanuję.
Chciałem przeczytać, wiecie co? Nirgendwu Sauger. Okej. Mamy Reverse Holo i Zeraora. Okej. Zeraora też po angielsku tak się nazywa. Także spoczku. Niemiecka Zeraora też jest angielską Zeraorą. I tym smaczkiem przechodzimy do trzeciego boosterka z tego boksika. Sprawdźmy. O, ten boosterek coś mi się nie podoba. Coś mi się tu nie podoba w tym boosterku. Nie wiem czemu, ale mam nagle miliony podejrzeń do tego boksa. Przez to, że troszeczkę czułem się oszukany, jakby nie patrzeć. Sprawdźmy, co jest w środku tego boosterka. Ach, dodatek ostatni z ery Sword and Shield budził bardzo dużo emocji ogólnie. Ja tych dropów troszeczkę miałem, jakby nie patrzeć. A tutaj mamy Ignivor, <laughs> Merapla, okej, Budel Bruder, Girefarik, Britzigel, okej, wow, i Magnezone, tak jest, Magnezone jest Galar Gallery kartą, Galarian Gallery, nie, Galar Gallery chyba się nazywało i pod spodem Kleoparda, okej, Magnezone, angielska nazwa, więc tutaj przynajmniej nie zmienili mi nazwy Pokemona, ale przy okazji edukacja jakaś jest, bo będę wiedział po prostu po niemiecku, jak się nazywa jakiś tam Pokemon, no nie? I tymczasem ostatni boosterek już z tego boksika z Vinted. Patrzmy, co jest w środku. Kodzik zgarniajcie sobie do gry i przełóżmy 4 za dwie karty, jak to robią właśnie prawilni poketuberzy. I mamy Shichlora, Pokeball, Mangunior, Kikugi, Owej, Vistar, Tolrak, ok, Fremde Ausino, Doflo, Starali i ostatnia karta Zeraora. Więc kilka dropów było, było bardzo miło. Niemieckiego się pouczyliśmy troszeczkę, niemieckich nazw Pokemonów. Jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie oczywiście lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Tymczasem trzymajcie się, siema!